Like a Hellcat.
Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek z wylęgu kurcząt. Już kilka jajek jest nakłutych. Ćwierkają małe. Zostało 2 dni do wyklucia. Niektóre już się wykluwają. Pokażę Wam na szybko, żeby ich nie chłodzić. To będzie z kilku dni ten odcinek. Będę nagrywał stopniowo, co się dzieje. Więc teraz Wam pokażę, co i jak. Tu już jest jedno jajko nakute. Tu drugie. Tu trzecie. Tu czwarte. Na razie te cztery. Pomału już się klują. Więc dobra, zamknę na razie, żeby się grzały. I pomału kluły. Jak już się będzie więcej kluło, znowu włączę. Znowu będę nagrywał. A dzisiaj jest 25. Nie, 26. Chyba tak. 2 dni do końca inkubacji zostało, a już się klują. Więc dobra, do usłyszenia. Za niedługo będzie dalszy ciąg. Będę pomału montował ten filmik, skręcał po kolei, co się i jak będzie działo w tym inkubowaniu. Jestem z powrotem przy inkubatorze. Właśnie wykluły się przed chwilą. No już nie przed chwilą. Jakieś 4-5 godzin temu pierwsze kurczaki. Dwa bodajże, bo sprawdzałem przed tym, zostawiłem, żeby wyschły. Są dwie skorupki. W tym pojemniku je przeniosę do domu, do kartonu. Niech siedzą już tam sobie, czekają na inne. Więc zobaczmy teraz. O, jak widzicie, pierwsze dwa kurczaki są.
Tu jest kolejny. Nadziobuje się. Tu następny. Tu jeszcze jeden. Więc tak to wygląda. Dobra, te kurczaki szybko przełożę. I one już pójdą do domu. Pierwsze dwie sztuki. I czekamy na resztę. Więc dalsze odcinki będę nagrywał. Te już idą do domu. Więc dalsze części będę nagrywał. Nastał drugi dzień inkubacji. Znaczy się lęgów już. To wykreślę, że minął ten dzień. Został ostatni. Wykluły się dwa następne kurczaki. Jeden niestety odpadł. Nie wiem, udusił się chyba w jajku albo coś. Więc to odpada. A w inkubatorze są dwa kolejne kurczaki. Tu jest jeden. I tu drugi czarny. Więc tak to wygląda. Zostało jeszcze 12 jajek. Zostawiam jeszcze, żeby podesły troszkę. I później je wezmę do domu. I czekamy na następne. Dzisiaj trzeci dzień lęgów. Na razie oprócz tych czterech nic się nie wykluło. Zostało 12 jajek w inkubatorze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu jeszcze miałem im wodę dać. Damy tam. Dobra. Żeby mi nie wchodziły do tej wody, dam literatkę. I tak to wygląda. Tu mam załączoną kwokę do ogrzewania. A czym karmię? Więc pierwsze to jest <clears throat> kasza manna, tak zwany grysik, kasza kukurydziana, kasza jaglana, I płatki owsiane. <clears throat> Tak się to prezentuje. I chciałem jeszcze przypomnieć, że w następnym odcinku będzie odcinek Co piszczy w hodowli, w którym wybiorę komentarz z poprzedniego tego odcinka Co piszczy w hodowli i zapromuję kanał. Link do tego kanału, kto wygra, będzie w opisie i tytuł jego kanału w tytule odcinka. Więc zachęcam jeszcze do pisania komentarzy w tamtym odcinku Co piszczy w hodowli 4. Może akurat jeszcze ktoś wygra, wybiorę komentarz, więc zobaczymy. I tutaj jeszcze sobie załączę kwokę. O, tak to wygląda. No i co? Dalsza część lęgu będzie już w kolejnym odcinku, a w tym to już na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zobaczcie poprzednie odcinki. Zachęcam do wzięcia udziału w tym konkursie, co mówiłem. No i co, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.
Like a Hellcat.